Głodówki. Na czym polega dieta typu głodówka?
Dieta typu głodówka polega na wyeliminowaniu spożywania jakichkolwiek produktów w określonym przedziale czasowym. Ideą takiej diety jest oczyszczenie organizmu z toksyn. Długość tej diety może być różna. Są ludzie, którzy stosują ją w ciągu jednej doby, są tacy, którzy stosują ją nawet dwa tygodnie. W czasie, kiedy stosujemy głodówkę, wypija się dwa trzy litry, dwa trzy litry wody nisko zmineralizowanej na dobę. Ci, którzy stosują głodówki dłużej, wodę zamieniają na soki owocowo-warzywne.
Czy warto robić oczyszczające głodówki?
Żywieniowcy twierdzą, że w dzisiejszej cywilizacji nie warto robić oczyszczających głodówek, dlatego że skutki uboczne zdecydowanie przewyższają korzyści. Stosując głodówkę, ilość toksyn krążących w naszym organizmie jest znacznie większa, w związku z czym nasza wątroba narażona jest na większe niebezpieczeństwo. Po drugie, długi czas stosowania głodówek lub też częste stosowanie głodówek w krótkim czasie może powodować zaburzenia hormonalne.
Dlaczego nie warto zmniejszać liczby posiłków?
Nie warto zmniejszać liczby posiłków, dlatego że wtedy na jeden posiłek zwykle przyjmujemy więcej kilokalorii. Dochodzi do znacznego wzrostu poziomu glukozy we krwi, ale też natychmiastowego jej spadku. Efektem tego jest częste podjadanie pomiędzy posiłkami. Kolejnym powodem, dla którego nie warto tego robić, to jest zaburzenie pracy trzustki i rozregulowanie przemiany materii.